Mamy jeden zasadniczy problem. To jest ostatni już sklep, który nie obrabowaliśmy. Ale jak to? No, normalnie, no. Sporo osób już obrabowywało wcześniej sklepy, zanim epidemia się bardzo rozprzestrzeniła. Musimy się stąd ewakuować. My mamy auto, ale paliwo się skończyło. Poszukajmy gdzieś paliwa. Wiecie co? Ja widziałam, gdzie jest paliwo. To kto co robi? Ja wezmę za resztę ze sklepów rzeczy. Ja wezmę z rzodkiewki resztę zapasów z mojej bazy i z farmy. My poszukamy paliwa. Czuję spaliny. To ja przeszukam ruiny w poszukiwaniu części. W tych ruinach nic nie ma. Mam całe żarcie ze sklepu. A ja paliwo. Tu też nic nie ma. Mam rzodkiewki. Spakowałem do torby. Na razie nic nie ma, ale jeszcze wszystkiego nie przeszukałam. Spakowałem całe zapasy swojej bazy. Tu nic nie ma, to wszystkie ruiny. Idę pod auto. Ja idę pod auto. Oto nasze auto. Możemy jechać. Dobra.